Artystyczne, dożynkowe show dzisiaj, moi kochani. Rychliki dwa tysiące piętnaście, Anno Domini piątego września, już prawie szóstego. Jutro będziecie spać do oporu. Nie zapomnijcie oczywiście o tym, że rano trzeba wstać. Zjeść śniadanie, przejść się do kościoła, do teściowej, do babci, do cioci na imieniny, na rosół. I moi drodzy, już w pełnej krasie gotowości formacja Focus przed wami. trzy, dwa, jeden. Praktycznie możemy ruszać.
Ludzie, którzy kochają taniec, muzykę i śpiew. Od kiedy po raz pierwszy pojawili się na rynku muzycznym, świat oszalał na ich punkcie. Zagrali tysiące koncertów, spędzili tygodnie w hotelach, przejechali miliony kilometrów w trasach koncertowych, a dzisiaj przyjechali do was, aby się z wami spotkać. Doskonale znacie ich przeboje, takie jak
Powiedz, gdzie jesteś, gdzie moja dziewczyno, ogień w sobie masz, ja to czuję. Tato, tato ma pieniądze. Się tylko z nią, mała teraz przecież wiesz, że tego chcę.
i wiele, wiele innych. Grają w radiach, możecie zobaczyć ich w telewizji. Wiecie, jak się nazywają? Tak, to Focus. Oraz on. Jedyny, niepowtarzalny, wrażliwy i skromny, ale za to piękny i boski. Zbigniew Perkowski.
Bo mówią o mnie, piękny i boski, ja jestem Zbyszek, Zbyszek Perkowski, tak to ja. Zwykły chłopak wasz, tak to ja. Bo mówią o mnie, piękny i boski, ja jestem Zbyszek, Zbyszek Perkowski, tak to ja. Zwykły chłopak wasz. Nie straszcie nas.
Oto przed wami w niesamowitym show taneczno-wokalnym jedyny w swoim rodzaju zespół disco polo Focus. Przywitajcie ich brawami.
Moi kochani, dobry wieczór, witam wszystkich gorąco i serdecznie. Trzaski, burze i oklaski to wszystko efekt, moi kochani, japońskiej technologii. Witam gorąco i serdecznie Rychliki i okolice, a witam was małomówny, skromny, wrażliwy, ale za to piękny i boski Zbyszek Perkowski. Cześć!
Nie boicie się? Nie boicie się tych strzałów? Jak nie, to gramy, dobra? Tak, na pewno? W porządku. Słuchajcie, dzisiaj mamy wielką imprezę, dzisiaj są dożynki, moi kochani. Dożynki to nie dożyłki, dożyłki to święto narkomanów. Dożynki to jest święto rolników, święto ludzi plonów, święto ludzi pracy. Dbają o nasze stoły, o to, żeby na nich były ciągle mleko, chleb, mięso, śmietana, ser, to wszystko to są produkty pochodzenia rolniczego. Wieczorem o porządek, rano też robota, a zabawa kiedy? Właśnie dzisiaj. Witam wszystkich gorąco i serdecznie i proszę już nie trzaskać, Artur. Na dobry początek proponuję piosenkę pod tytułem Ogień w sobie masz.
Zmienimy mikrofon, co?
Raz, dwa.
Dam ci na kablu.
Na kablu? A co, ja kabel?
Tak, niestety. Ale będziesz mógł normalnie grać.
Dobra, niech będzie na kablu. To, a to on tak trzaskał? To baterię zmień po prostu.
Tak.
Dobra, lecimy.
Za słaby prąd.
Ogień w sobie masz, ja to czuję, on zostawił cię. I wszystkie dziewczyny piszczą! Rewelacyjnie. Dzień za dniem zastanawiam się, czy szczęśliwa jesteś z nim, czy nie. Oczy twe mokre wciąż od łez, on co wieczór z inną bawi się. Nie mogę patrzeć, nie, to denerwuje mnie, taką dziewczynę każdy chciałby mieć. Zapomnij o nim więc, uśmiechnij do mnie się, najlepszy czas na nową miłość jest. Ogień w sobie masz, ja to czuję, on zostawi cię. Nie żałuję, nie siedź w domu i w siebie uwierz, idź do klubu, tańcz. I razem z nami. Ogień w sobie masz, ja to czuję, on zostawi cię. Nie żałuję, nie siedź w domu i w siebie uwierz, idź do klubu, tańcz. Jesteście? Tak się bawią, tak się bawią. Tak się bawią, tak się bawią. A bawią się zajebiście, jak widać. A my lecimy dalej. Czy to sen? Zastanawiam się. Nasze oczy dziś spotkały się. Serce moje do ciebie chce. Nie wierz mu, on okłamuje cię. Nie mogę patrzeć, nie, to denerwuje mnie. Taką dziewczynę każdy chciałby mieć. Zapomnij o nim, więc uśmiechnij do mnie się. Najlepszy czas na nową miłość jest. Ogień sobie masz, ja to czuję, on zostawi cię. Nie żałuję, nie siedź w domu i w siebie uwierz, idź do klubu, tańcz. I rychliki. Ogień sobie masz, Ja to czuję, on zostawił cię. Nie żałuję, nie siedź w domu i w siebie uwierz, idź do klubu, tańcz. Mało łaskawa pogoda dzisiaj, co? Ale z cukru nie jesteśmy. Jutro będziemy odpoczywać, długo spać, a my w nagrodę dla was za to, że czekaliście w takiej pogodzie mamy dużo, dużo płyt Focusa nowych. Ogień sobie masz, ja to czuję, on zostawił cię. Nie żałuję, nie siedź w domu i w siebie uwierz, idź do klubu, tańcz. I razem. Ogień sobie masz, ja to czuję, on zostawił cię. Nie żałuję, nie siedź w domu i w siebie uwierz, idź do klubu, tańcz. I jeszcze raz wy. Ogień sobie masz, ja to czuję, on zostawił cię. Nie żałuję, nie siedź w domu i w siebie uwierz, idź do klubu, tańcz. I jeszcze raz. Ogień. Dziękuję bardzo, zespół Focus! I Boski Zbyszek Pergowski. Dobry wieczór! Kolejna piosenka, kolejny utworek to jest to, co od niedawna lansujemy, co dostaniecie dzisiaj na naszych nowych płyteczkach. Piosenka nosi tytuł Dzika Weronika! Mija kolejny dzień, znów się snuje jak cień, nie ma ciebie tu. Nie chcę jeść ani pić, już nie umiem tak żyć, daj mi szansę znów. I uwaga! Teraz już wiem, głośniej! Ty byłaś snem, wyżej! Snem, o którym marzę, by na jawie ziścił się. Jeszcze razem Dzika Weronika, uwaga! O, dzika Weronika, wciąż po nocach mi się śni. Kiedy myślę o niej, robi się gorąco mi. I teraz rychliki. Dzika Weronika, każdej nocy mi się śni. Chyba oszalałem, ona zgadła moje sny. I raz jeszcze, wszystkie dzikie dziewczyny piszczą! Wszyscy dzicy panowie buczą! A teraz dziewczyny piszczą, panowie buczą! Mija kolejny dzień, wołam ciebie przez sen do utraty tchu. Pragnę ciebie, ty wiesz, blisko przy sobie mieć, proszę zostań tu. I uwaga! Teraz już wiem, ty byłaś snem, snem, o którym marzę, by na jawie spełnił się. I uwaga, wszyscy razem! O, dzika Weronika, Wciąż po nocach mi się śni. Kiedy myślę o niej, robi się gorąco mi. I jeszcze raz. Dzika Weronika, każdej nocy mi się śni. Chyba oszalałem, ona skradła moje sny. I rączki w górę i klaszczemy! Tak się bawią, tak się bawią! Tak się bawią, tak się bawią! Zajebiście, jeszcze wyżej! A ja idę po płyty. Da, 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 da. Da, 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 da. O, dzika Weronika, wciąż po nocach mi się śni. Kto jeszcze chce? Kiedy myślę o niej, robi się gorąco mi. A fu! Dzika Weronika, każdej nocy mi się śni. Chyba oszalałem, ona skradła moje sny. Rączki! Dzika Weronika, wciąż po nocach mi się śni. Wyżej! Kiedy myślę o niej, robi się gorąco mi. I wszyscy! Dzika Weronika, każdej nocy mi się śni. Chyba oszalałem, ona skradła moje sny. O, dzika! Stary, ty się przeziębisz, trzymaj to. Trzymaj, daj spokój. Jaką wymianę, jaką wymianę, Rexonę ci dam w prezencie. Słuchajcie, dobra, nie żartowałem, spoko jest. Słuchajcie, kto jeszcze nie dostał płyty Focusa, to ma na to szansę teraz. Proszę, piękna dziewczyno z kanału T V, przyjeżdżaj do mnie na kilka dni. Mam względem ciebie poważne plany. Chcę ciebie poznać, bo jestem nagrzany. Szabada, ty i ja. Dobra, są jeszcze płyty, daj Robert jeszcze parę. Daj tym ludziom, to są dobrzy ludzie, wierzący, bogobojni, głosujący wedle zasad. Masz mokra trochę, ale to z podniecenia. Trzymaj, pięknie. Płyta mokra z podniecenia, proszę. Jest! O Jezu! Jejku, już karetka zaraz koguta włączy, bo coś się dzieje. Renty i emerytury nie są wskazane, żadne tam odszkodowania. Tak, oczywiście, władze nie podejmują się tego zadania. Serdecznie dziękujemy za zaproszenie nas tutaj do Rychlik. Moi kochani, bardzo się cieszymy. Ja się nazywam Zbyszek Perkowski, mam trzydzieści dziewięć i pół roku życia za sobą. Dziewczyny są trochę starsze ode mnie, aczkolwiek, aczkolwiek tak, nie wyglądają na swój wiek.
Cieszę się bardzo, że dzisiaj możemy bawić się wspólnie na dożynkach. Niech wszyscy rolnicy dzisiaj, moi kochani, bawią się długo, jutro wcale nie muszą, w ogóle nie muszą się kłaść spać, bo rano trzeba o czwartej, o piątej do porządku wstać jakiegoś porannego. Także, moi drodzy, my gramy dla was dalej piosenkę, którą rozpoczęliśmy swoją przygodę muzyczną wiele lat temu, paręnaście lat temu. Powiedz, gdzie jesteście, moja dziewczyno. Kto chce jeszcze płytę? Kto chce płytę, ręka do góry. To teraz dwie ręce w górę, kto chce płytę i klaszczemy. Głośniej, wyżej! Pokażcie całemu światu, jak się bawią Rychliki. Jak się bawi najlepsza publiczność w Polsce! Gdzieś w pamięci mej pozostały wspomnienia z tamtych dni, wspólnych chwil, pozostały sny. Hej, wiem, nie wrócisz już, więc dziś wspominając ciebie, tęsknię wciąż, wierząc, że odnajdziemy się. Powiedz, gdzie jesteś, gdzie moja dziewczyno, gdzie jesteś, gdzie moja jedyna. Jeszcze raz mi szansę daj, jeszcze raz odnajdziemy raj. Powiedz, gdzie jesteś, gdzie moja dziewczyno, gdzie jesteś, gdzie moja jedyna. Jeszcze raz mi szansę daj, jeszcze raz odnajdziemy raj. Uwaga! Hej! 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 Bo najlepsza miejscowość na świecie to...